No i dzień dobry, moi mili. Jak się domyślacie, albo się nie domyślacie, ale jestem nadal w województwie świętokrzyskim. Jestem tu przede wszystkim na zaproszenie tego urwisa, <laughs> którego widzicie, mianowicie sprawcą czynów moich i postępków jest w głównej mierze mój przyjaciel Sebastian Grabowiec, prezes Świętokrzyskiej Grupy Eksploracyjnej. No i żeby nie było, urwisów jest dwóch. Maćko. <laughs> Maciek także członek Stowarzyszenia Świętokrzyskiej Grupy Eksploracyjnej, a my wylądowaliśmy w pewnym, jakby to nazwać?
Arcyciekawym i historycznym miejscu.
Tak, mianowicie zobaczcie, obracamy kamerę i wam pokażę, gdzie ja tutaj wylądowałam. Jesteśmy, moi drodzy, na Świętym Krzyżu. No i Sebastian, wspominałeś, że jest to miejsce, które ma ogromną historię, że tak powiem.
Starsze góry w Polsce.
Tak, tak. Znajdujemy się na Świętym Krzyżu, na górze też zwanej Łyścem. Jest to druga co do wysokości góra w Górach Świętokrzyskich. A kiedyś, zanim powstał klasztor, był to ogromny ośrodek kultu, no, nazywany kultu pogańskiego, ale była to wtedy nasza religia, czyli kultu słowiańskiego.
Mhm.
Czczono tutaj kilka bóstw tak naprawdę. No i żeby, takie były czasy, żeby zapobiec rozpowszechnianiu się tego kultu, no, przychodziły czasy chrześcijaństwa, postanowiono postawić tutaj kościół.
Mhm.
Legenda głosi, że pierwszy kościół powstał tutaj za sprawą Bolesława Chrobrego w 1006 roku. Natomiast prawda jest taka, że źródła pisane mówią o tym, że między rokiem 1102 a 1138 rokiem kaplicę ufundował tutaj Bolesław Krzywousty.
Aha.
Początkowo była to kaplica pod wezwaniem Świętej Trójcy.
Rozumiem. A tutaj były jakieś wykopaliska, Sebastian, na tej górze?
Wiesz co?
Obwałowanie w ogóle Kasiu jest stare dookoła.
O.
No, także tutaj fajnie było jakieś badania przeprowadzić takie konkretne, bo tutaj miejsce.
O. No bo ja pamiętam, Maćku, jak kręciłam film z panem doktorem Jackiem Pierzakiem o klasztorze na Jasnej Górze, no to pan doktor udowodnił i był w posiadaniu argumentów, że wcześniej na Jasnej Górze znajdował się zamek średniowieczny.
No też tak może być.
Więc tu też prawdopodobnie może było jakieś grodzisko albo coś, nie?
Obwałowanie całe dookoła jest na pewno i to jest widoczne z góry.
Tak, jest wał kultowy, nazywany teraz Gołoborzem.
To chodźcie, może się przejdziemy kawałek, czy już wchodzimy do środka?
Tak, jasne, możemy się przejść. Jest wał, tak, kultowy, który powstał właśnie na przełomie X i XI wieku. No i można go zobaczyć, także jeżeli będziesz chciała, Kasiu, to możemy tam pójść.
O!
Pozostałości w zasadzie tego wału, ale bardzo dobrze widoczne.
I to jest rodzaj, słuchaj, to miejsce jest rodzajem też takiego, takie jak właśnie dla nas ta Częstochowa Jasna Góra, to takie coś można odbić jakoby do tego miejsca.
Tak.
To wcześniej pełniło ważniejszą rolę niż Jasna Częstochowa.
Władysław, tak, Władysław Łokietek sprowadza tutaj relikwię Drzewa Świętego. Sprowadza ją za pośrednictwem króla Węgier. I wtedy klasztor nabiera naprawdę dużego znaczenia. Odbywają się tutaj pielgrzymki, przybywa masa ludzi. Sam Władysław Jagiełło był tutaj kilkukrotnie.
Przed
O.
Przed jego koronacją, kiedy
Litwą
O.
podróżował z Litwy, najpierw przed Krakowem odwiedził Święty Krzyż, klasztor tutaj.
O kur...
Przeor, ówczesny przeor klasztoru koronował go.
O.
Przybył do Krakowa stąd właśnie i koronował Władysława Jagiełło. Przed Grunwaldem Władysław Jagiełło pielgrzymuje tutaj. Droga, która prowadzi, którą widzimy z tamtej strony, od Nowej Słupi, nazywa się Drogą Królewską, właśnie za sprawą Władysława Jagiełły, który tutaj pielgrzymował, tak jak wspomniałem.
od Nowej Słupi.
O. No proszę. Czyli gdzie historia miesza się właśnie z kultem religijnym, wcześniej pogańskim, a potem z wiarą chrześcijańską.
Zgadza się, zgadza się.
No pięknie, chociaż myślę, że dobrze dzisiaj trafiliśmy, słuchajcie, bo praktycznie nie ma tu nikogo dzisiaj.
No, zazwyczaj jest tu masa ludzi. Nie wiem, czy tak <laughs> siły z góry sprawiły, że przestał padać deszcz, zaświeciło słońce, czy to może twoje przybycie, Kasiu? <laughs>
<laughs> Że wszyscy się stracili.
Wszyscy się zatracili, tak. I tak, no zazwyczaj jest tutaj masa ludzi odwiedzających, pielgrzymujących. No dzisiaj tak się nam fajnie udało, że niewiele osób.
No.
Idziemy do krypty.
Piękny widok. No i dobra, Sebastian powiedział coś, na co muszę włączyć kamerę z powrotem, gdyż powiedział, iż w środku znajduje się krypta.
Tak, jest tutaj krypta, do której za chwilę wejdziemy. Jest tam zmumifikowane ciało. Niektórzy mówią, że jest to ciało księcia Jeremiego Wiśniowieckiego, ale są też głosy, że nie, że jest to najprawdopodobniej ciało powstańca styczniowego, ponieważ tutaj też walczyli powstańcy styczniowi.
Aha, o, i rzeczywiście krypty. No to idziemy.
Tylko będziemy musieli kupić bilet, no.
No to jesteśmy w kryptach. Czyli bardziej mówisz, że już patrzymy, kto, że niby tutaj spoczywa. Mhm. No niecodzienna sprawa.
Ale jest więcej tych krypt, prawda?
Tak, jest więcej krypt, są tak, ale nie są udostępniane teraz dla
Ja za mało lata tu byłem, to pamiętam, że jest więcej.
A.
zwiedzających.
Nie ma, ale wcześniej było pomieszczenie, gdzie czwórka chyba czy piątka była jeszcze i to bardziej ludzi takich normalnych, nie nikogo rangu zakonników.
Nie, już kiedyś tak, kiedyś tak. Zakonników, powstańców, tak.
Aha.
No, zdania są podzielone, czy to jest faktycznie jego ciało, natomiast chcemy wierzyć, że tak jest.
Tak. No, okej. Jeszcze raz zbliżenie, słuchajcie, żebyście sobie przeczytali.
Tam też jeszcze gdzieś o tym Jeremi.
O, no tak. Tu jest jeszcze szerszy opis, zobaczcie sobie. O, żebym wam nie przysłoniła moim cieniem.
Z racji tego, że tłumił powstania kozackie, był nazywany też batem na kozaków.
Aha. Czyli to znana postać, jeśli to jest ten pan.
Tak, zgadza się.
I tu spójrzcie, jeszcze mamy przykład.
Od czasu Chrobrego pochowano tutaj 1080 zakonników, 82 opatów.
O kurczę. Jest opis, co? Aha. Krypta benedyktyńska. Też możecie sobie zatrzymać. Idziemy teraz na wieżę, no.
Wieżę widokową, tak. Z nią też jest związana ciekawa historia, ponieważ w 1914 roku, po rozpoczęciu I wojny światowej, Austriacy wchodzą tutaj na Święty Krzyż i z racji tego, że jest tutaj świetne miejsce obserwacyjne, kiedy wycofują się, bo podchodzą już wojska carskie, wysadzają tą wieżę w powietrze.
O!
Później jak będziemy chodzić, to zresztą jak zobaczysz tutaj, to fragmenty tej wieży leżą, oryginalne fragmenty tej wieży leżą do tej pory, te kamienie między innymi. Natomiast wieża zostaje odbudowana kilka lat temu, więc dopiero kilka lat temu.
Dopiero kilka lat temu?
Dlatego to nie jest, że tak powiem, oryginalna wieża, ale bardzo dobrze, <laughs> że wróciła na swoje miejsce, bo widok jest z góry niesamowity.
Posągowe, jak to się mówi.
Tak.
No to idziemy, moi drodzy.
Idziemy.
5 milionów schodów, a ja cały dzień w szpilkach.
W szpilkach. Jesteś naprawdę, podziwiam cię, naprawdę. <laughs>
No to chyba klops.
Zobaczymy.
Bo chyba zamknięte.
Jest dopiero za 25.
Maciek poleciał z interwencją, moi drodzy, żeby zobaczyć, o co tu chodzi.
To było kontrolował?
Dobra, wchodzimy. Zobaczymy, czy nam się uda, moi drodzy.
Ja biegnę.
<laughs> Niektórzy biegną, tak. Schodów tu jest 1 400 000.
A to są purgatorzy są chyba, nie?
Aha. Wierzę. Tak. No zobaczymy, czy nam się uda coś zobaczyć, bo pani obsługująca gdzieś zniknęła.
Zobaczcie sobie. Tu pewnie pozostałości o wiele starsze.
Proszę. Dlatego chciałem, żebyś tu weszła i coś zobaczyła.
No idę, idę.
O takie coś nam chodziło.
O kurczę.
Myślę, że jest dobra. Dobry.
Dzień dobry.
Oj, w tych bucikach to na pewno.
Wiem.
Niech pani uważa,
Najwyżej je zdejmę, wie pani?
bo żeby tam na górze może być, tylko te schody, żeby pani się tu nie zaraziła obcasami.
<laughs> Bo to taki niespodziewany wypad.
No tak, ja wiem, rozumiem. Tylko no uprzedzam, żeby pani się nie śliznęła.
Kasiu, proszę.
Idę, idę.
Góry Świętokrzyskie stoją przed tobą otworem.
Tak.
Proszę.
I zdobyłam je w szpilkach. O!
Proszę.
Fuh.
Było warto, nie?
Chociaż ledwo żyję.
Obejdźmy, możemy obejść wieżę dookoła.
Tak. O Boże. No pięknie.
Nie uważacie? Dobrze, że tu weszliśmy. Udało się na ostatni moment. Zeszliśmy z wieży i Sebastianowi się przypomniała kolejna ciekawostka dotycząca tego miejsca.
Tak, w momencie, kiedy benedyktyni opuścili już to miejsce, a było to po powstaniach styczniowych, dekretem cara urządzono tutaj więzienie ciężkie.
O.
I to więzienie tak naprawdę funkcjonowało aż do wybuchu II wojny światowej.
O.
Były tak ciężkie warunki tutaj, że ludzie, którzy byli tutaj przetrzymywani, często nawet brodzili w wodzie po kolana.
O kurczę.
Po wybuchu II wojny światowej Niemcy uwalniają wszystkich więźniów. Ciekawostką jest taką, że był przetrzymywany tutaj nawet Stefan Bandera. Później Niemcy urządzają tutaj obóz jeniecki i również panują okropne warunki. Dochodzi nawet do tego, do aktów kanibalizmu.
O Jezu.
Więc Niemcy na ścianach w języku rosyjskim, w języku polskim, w niemieckim piszą, tworzą napisy, które mówią, że kanibalizm będzie karany śmiercią i jeden z takich napisów do tej pory zachował się na ścianie wewnątrz klasztoru.
Ja cię kręcę. To grube.
Także no to taka ciekawostka.